Cześć, witajcie w kontynuacji F1 23 Manager, powtórka z wyścigu. Przed nami Monza i mamy odpowiedź Ferrari, czyli wszyscy mają tutaj usprawnienia, bla bla bla, jednak w ciasnych szykanach ostrego hamowania jest dowolny zespół, okej. Aha, dobra, nie przeczytałem tego, <laughs> co trzeba. Jeden z kierowców musi zająć lepsze niż drugie, czyli z pierwszej i trzeciej pozycji mieli nadzieję na dobry start. 15 lidera zablokował, dając Maxowi okazję do wyprzedzania. Tak, pamiętam. Okej. Czyli musimy stworzyć taką strategię, żeby jeden z kierowców wygrał, ale drugi musi tu chyba przyblokować. Przyblokować Maxa. I zobaczmy, gdzie jesteśmy, bo to jest 15 kółko, czyli zostaje 38 kółek do końca. I albo teraz trzeba zjechać na pohardy. Dobra, chwila. Tu mamy Russella, tu mamy Sainza, więc jeden jest za drugim. A co ma Verstappen założone? Ma lepsze opony troszkę. Mamy dużo paliwa chyba, z tego co widzę. Dobra, pojedźmy kawałek i zobaczmy. No tak, ledwo co się łapiemy w DRS-ie, <laughs> szczerze mówiąc. I wydaje mi się, że Leclerciem pojedziemy na hardy teraz. Tylko gdzie Leclerc wyjedzie? No gdzieś tam wyjedzie. <laughs> Nie wiem, czy to coś da. Zmiana na hardy teraz. Tak sobie strzelam, że może da. Będziemy tu gnębić Verstappena.
No dobra, tu Sainz się utrzymuje. Leclerc ma mały problem. Ale jakoś tutaj daje radę. Może też nim weźmiemy, żeby miał agresywne wyprzedzanie. No to Verstappen chyba chce odjechać. Nie wiem, czy nie będzie zjeżdżał teraz po hardy. Jeszcze nie. Dobra, zobaczymy, jak tam Leclerc sobie poradzi dalej. Jak tam Max z oponami? No Max bardziej zużywa opony.
No ciekawe, czy jak Leclerc tutaj zjechał wcześniej, czy to coś da.
So there was a crash.
So they are still cleaning up the track.
Yeah, no worries. Let's do our race.
Hamilton kara. Zobaczmy na strategię Sainza. Czy nie powinien już zmienić na hard? No w sumie mógłby. I mógłby pojechać szybciej. Zobaczmy, na którym kółku najlepiej. No najlepiej to było teraz właśnie zjechać. No i zobaczmy, czy Verstappen też zjeżdża? Nie. Verstappen jedzie dalej. Myślę, że to jest błąd. Ale zobaczymy.
Dobra. Dobra, Verstappen teraz w boksie, więc tu musimy przycisnąć jednym i drugim. O, Verstappen już wyjeżdża. No i Sainz z przodu. No tu spróbujemy zwolnić trochę Verstappena i uciec Sainzem. Ale chyba się to nie uda. Za bardzo. Ale tu powalczą trochę razem, więc zobaczymy, czy Sainz odjedzie. Kurczę, Verstappen tu już dogania Sainza. Szybki jest skubany. Ale jeszcze nie będzie miał DRS-u. Za to Leclerc tu ma. Oj, słabo się tu Sainz obronił. Leclerc sporo traci, jeszcze Perez tutaj go przyciśnie chyba zaraz.
O, Verstappen chyba dość mocno opony zużywa, dlatego jest taki szybki. Tak mi się wydaje. Dobra, trochę pooszczędzamy sobie tutaj wszystko. Verstappen chyba też tam trochę oszczędza opony, tak mi się wydaje. 3% tylko już różnicy. O! Leclerc zepsuł. Zepsuł wyścig sobie. Zobaczmy. Trochę zużył opony. Softy. Dojedzie. Tak na styk. Możemy wziąć mu softy.
I'm struggling so much to rotate the car.
3% już opon różnicy. Jak Verstappen będzie tak nadal cisnął, to nie wiem, czy da radę dojechać przed nami. Może popełni błąd gdzieś. Kogoś tam Verstappen będzie wyprzedzał Hulk i Gasly. 4%. Verstappen chyba opony oszczędza. Tak mi się wydaje. Ładnie Sainz tu się broni.
Niech sobie nagrzeje opony tutaj Verstappen chociaż. Czyżby dał radę nas wyprzedzić? O, tak na styk. 4%. No zobaczymy, czy Sainzowi się uda. Tam Leclerc to już się nie liczy w sumie. Dobra, pilnujemy tu Maxa, żeby nie odjechał. Oszczędzamy trochę paliwa, żeby go tam wyprzedzić pod koniec. Jak tam opony 5%, no to trochę Max zaoszczędził. Teraz chyba wydaje mi się, że będzie próbował odjechać, bo zwiększa przewagę. Więc musimy przełączyć na neutralny i na razie się za nim poholować i poczekać, aż będzie z powrotem tutaj oszczędzał wszystko.
A tam przed nim tamci walczą. Hulkenberg. A, bo oni są na softach, to dlatego ich nie doganiamy tak szybko. Dobra, Verstappen. Nie uciekniesz. Na razie. A może Verstappen też będzie miał DRS, to muszę przycisnąć. Bo teraz skubany spróbuje uciec. Więc trzeba trzymać się go blisko, bo będzie mógł mieć DRS zaraz. No i teraz będzie trochę ważne, jak to pójdzie, jak nas puszczą, bo tu możemy dużo stracić, możemy też dużo zyskać. Też myślę, że bardziej stracić. Jak będą puszczać szybszych kierowców. I chyba Verstappen będzie miał DRS? Nie, nie ma jeszcze. Więc to jest szansa, żeby się tu przebić. Ciekawe, czy będę miał DRS teraz za nimi. Nie. Gdzie jest Verstappen? Dobra, postaram się tu uciec Verstappenowi, żeby mnie przepuścili, a jego przyblokowali. Myślę, że to jest dobry pomysł, ale zobaczymy, czy się powiedzie. Verstappen teraz traci ponad sekundę. Więc pomysł nie był najgorszy. I nie ma DRS-u, a ja mam 1,5 sekundy. Okej, o to chodziło. Verstappen niestety teraz będzie miał DRS. Ciekawe, na ile do nas podjedzie. Bo teraz jest moment, gdzie myślę, że ta ucieczka ma bardzo duży sens, żeby ją zastosować. Szczególnie, że tutaj te wolniejsze auta będą dawać DRS. Okej, kogo tu mamy? Lawsona. Na jakich on jest oponach? Na softach. To nie wiem, czy go dogonimy. Przynajmniej tak szybko. 1,7 sekundy, dobrze.
No lift off needed. You are doing a good job.
Copy.
2 sekundy. Co, nadal Lawson przed nami? Tak. No na świeże softy, no to... 2 sekundy. Sainz tu ciśnie. No już Verstappen nic nam nie zrobi.
More like.
Okay.
Po prostu teraz dojechać.
There's a yellow flag now.
No i proszę, udało się.
Yes.
Good job.
Dobra, przewijamy.
Thank you, everyone.
Leclerc chyba dojedzie. Pięknie. Pierwsze i szóste miejsce. Szkoda Leclerca, no ale to nie było moim celem, także udało się.
Now, wasn't that a
Pierwsze miejsce. Kiedy podjechaliśmy do wolniejszych kierowców, przyspieszyliśmy, został trochę Verstappen przyblokowany tam pod koniec pierwszego sektora i to nam pozwoliło tutaj zrealizować cel, czyli być na pierwszym miejscu kierowcą Ferrari. Także dziękuję za ten scenariusz, no i oczywiście zapraszam na kolejne scenariusze, na kolejne powtórki z wyścigu oraz na tryb menadżera. Cześć!